Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Orlik Opole Polonia Bytom. Wynik 4-2 dla drużyny Polonii. Trenerzy obydwu drużyn, pan Mariusz Kieca i pan Jacek Szopiński. Poproszę o opinię trenerów obydwu drużyn, zaczynając oczywiście od trenera gości, pan Mariusz Kieca.
No, na pewno był bardzo ciężki mecz, takiego jak spodziewaliśmy się tutaj. Te ostatnie dwa sparingi pokazały nam, że Orlik jest naprawdę dobrą drużyną. Wcześniejsze wyniki także, bo to na pewno nasz pierwszy też mecz w takim pełnym składzie, pierwszy test i mecz był, tak mówię, od początku wyrównany. Ta pierwsza tercja grały obydwie drużyny bardzo uważnie w obronie. Takie troszeczkę hokejowe szachy. W drugiej tercji zaczęło się od tego błędu w obronie i tak mówię, mieliśmy na pewno w tej drugiej tercji przewagę i udokumentowaliśmy to bramkami. Trzecia tercja, no spodziewaliśmy się, że na pewno, że Orlik przejdzie na trzy piątki, ruszy i troszeczkę, nie powiem, że nas zaskoczył, ale tak jak mówię, narzucili mocne tempo, troszeczkę pogubiliśmy się w obronie, na pewno bramkarz Orlik miał no, co najmniej trzy takie sytuacje stuprocentowe. No i potem ten mecz, tak jak mówię, rozstrzygnął się w przewadze, gdzie strzeliliśmy tą decydującą czwartą bramkę i potem już broniliśmy i wybroniliśmy ten wynik. Najlepszy zawodnik na pewno bramkarz Suszko.
Bardzo dziękuję. Poproszę trenera Jacka Szopińskiego o opinię.
Co, na początek może gratuluję Mariuszowi i drużynie Polonii zwycięstwa. Podzielę to zdanie Mariusza, że mecz był bardzo wyrównany i spodziewaliśmy się tego, że to będzie ciężki bój. Zresztą, jak już wcześniej mówiłem niejednokrotnie, że wszystkie te mecze będą bardzo ciężkie w Ekstraklasie. I to się w zasadzie potwierdza. No tam może w tym momencie poza wyjątkiem GKS-u, ale nie wiadomo, jak to będzie wyglądać później. No tak, pierwsza tercja wzajemna, uważna gra, żeby tam nie popełnić jakichś błędów, nie stracić bramek. I tak to wyglądało, takie można powiedzieć hokejowe szachy. W drugiej no nie ustrzegliśmy się błędów. Kilku zawodników tam zagrało fatalnie. W ogóle jako całość graliśmy w tej tercji fatalnie. W trzeciej dopiero gdzieś była namiastka tego Orlika, który grał te wcześniejsze mecze, gdzie zostawiał serce na lodzie, gdzie walczył. Ale tu już brakło czasu, później już wiadomo, dochodzą nerwy i mimo że są sytuacje, to już ciężko to strzelić te bramki, bo wtedy jak się najbardziej chce, to wtedy coraz trudniej to zrealizować.
Myślę, że przed nami jeszcze wiele meczy i w każdym meczu jak będziemy grać tak jak w trzeciej tercji, to znaczy z taką determinacją i z takim poświęceniem, to myślę, że nie będzie źle. No a wiadomo, chciało się wygrać, każdy chce wygrać, ale przeciwnik też chce wygrać. I to tak wygląda, że raz jeden, raz drugi, także mecz zacięty, wyrównany. No, w dzisiejszym dniu szczęście uśmiechnęło się, tak powiem, do drużyny Polonii. Aczkolwiek zasłużenie wygrała, bo grali, powiem tak, mądrzej od nas.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do trenerów? A kończymy, panowie. Powodzenia, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Nie.